Ahoj widzowie, jak pamiętacie sprzed roku?
Nie dzięki, nigdy już tego nie jem.
A jednak dzisiaj znowu to jem. Tak widzowie, znowu chciałem się podjąć właśnie wyzwania, żeby zjeść tą jedną z najostrzejszych zupek chińskich świata. Tak, jest dzisiaj ze mną akurat mój kuzyn Adam.
Go, Gogolak tak zwany.
Tak, Gogolak, możecie wpaść oczywiście na jego kanał, polecam. I właśnie jem te ostre nudle. Będziemy je otwierać. I, ale dzisiaj dałem sobie wyzwanie, żeby po prostu zjeść to.
Speedrun. Speedrun z tego.
Tak, speedrun z tego wiem, że rok temu chciałem też tak zrobić, mi się nie udało. Ale mi się, no, nie udało. Więc mam nadzieję, że w tym roku mi się uda. I patrzcie w ogóle, jaki mam fajny t-shirt ze Śmieszkowic. Dobra, już bez przedłużania, będziemy to sobie.
Widzowie, dajcie łapkę w górę, on przez trzy minuty, przez rąbane trzy minuty próbował robić wstęp, dopóki ja mu nie dałem pomysłu, który jest właśnie teraz.
Dokładnie. Tak, więc co widzowie? Odpakujemy.
On poszedł po nożyczki, ja chcę wam powiedzieć. Ja chcę wam powiedzieć, że on się strasznie tego boi, on się do tego przygotował przez kilka godzin.
Mamy! Więc co? Mamy nożyczki i odpakujemy.
Tak, totalnie nie minęło pięć minut.
Znowu. No. Odpakowujemy znowu.
Daj mi trochę surowego makaronu, daj mi trochę makaronu.
Oh. Ale to nie jest taki dobry, jak się wydaje.
No wiem, ale daj mi trochę.
Właśnie możemy przetestować surowy makaron, chociaż ja wiem, że on smakuje po prostu jak mąka. Więc jest to mukbang.
A daj mi.
Nie jest to dobre. Ale dobra, widzowie.
To jest zajebiste, daj mi Wojtek.
Kurwa, Adam! Adam mnie tutaj męczy o makaron.
Daj kamienie.
Masz taką gruda. Dobra, ja też sobie to chcę. Więc dobra, ludzie, co mamy w środku? Oczywiście nudelki takie grube, jak widzicie. Są naprawdę grube.
No jak ty.
Nie, grube jak Adam. E, o kurwa. E, poczekajcie. No i co? Ten sosik. O kurwa.
Co?
Widzowie, to nawala znowu ostry. Czekaj. E. A!
Wow, nie czuć przez plastik.
No! Do...
Nie.
Więc co, ludzie? Znowu to nawet ma smak.
Nara.
Ostry.
Widzowie, to my zrobimy, my zrobimy już tą zupkę, więc nara.
Słońce. Czekaj.
Nie, bo chcę coś powiedzieć.
Więc widzowie, robimy tą zupkę.
Nara. Fuck.
Dobra, widzowie, mamy. Mamy, ja się stresuję jak fix, Adam. Jakie są twoje przeczucia?
Stressing.
Mój też. Adam już ma przygotowany ogólnie telefon na dziewięć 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 i sto dwanaście.
Tak. Powerbank. A jaka to różnica? Nie wiem.
Nie wiem, ja też. Widzowie!
Bo to wygląda strasznie obrzydliwie i śmierdzi jak stodoła.
No, no.
Wojtek, musisz przedłużyć, żeby było do dziesięciu minut, żeby było można reklamy wpychać.
A to będzie do dziesięciu na luzie, bo ja tu będę stękał jeszcze dwie godziny.
dwadzieścia procent pieniędzy za ten film. Jezus, Wojtek, po co ci mleko?
Dobra.
Wiesz, że to jest tylko mit.
To nie mit.
Poza tym to jest świeże mleko, a ma być skisłe.
Dobra. <laughs> Nieprawda. Pierwsze zjem sobie tak mało.
Jezu, Jezus.
<laughs> Co? Ty chcesz tego spróbować?
Nic nie.
Chcesz?
To śmierdzi.
Kurwa, no już umazany.
No i sobie umazał podkładkę ledową do wymiany całe, bo zaśmierdnie pokój tak, że zdychać tu będzie.
<laughs> Ej, ale mów głośniej.
A ja nie będę.
Dobra, ludzie, wiemy to. Za trzy, dwa, jeden.
Nie jest tak złe, nie?
Jest, idę po papier toaletowy.
Z tym. Patrzcie widzowie na to. Kupił piłkę. O, się wraca, słyszę go.
Dobra, widzowie, jesteśmy i... Adam, co ty robisz?
A nie, tak. Coś tak.
Dobra, widzowie, mam papier, bo musiałam sobie wytrzeć ryja.
Tak, pokazuj widzom. Jeszcze może A S M zrób, co?
Widzisz? Dobra. Widzowie, to jest speedrun. Więc ja muszę to jeść jak najszybciej się da.
Czekajcie, A S M R zamontuję mu mikrofon.
Właśnie, przecież to nie wiem, czy jest mit, czy nie, ale podobno jak się zje coś słodkiego, po tym jak się zje ostre, to...
Tak, on teraz będzie jadł czekoladę, a potem żart ostre.
Nie. Five hours later. Dobra, ludzie, zjadłem całą tabliczkę czekolady. I co?
No tak, totalnie nie pięć gryzów.
Dobra. Robimy.
Widzowie, on się zżyga, mówię wam, będzie żyg, będzie żyg, będzie żyg. To ja, to ja wezmę telefon w razie co.
Będzie żyć.
To na mój dźwięk.
No, na dziewięć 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 już ustaw. A nie, bo ty chcesz to nagrać. Pamiętajcie, ludzie, poświęcam się dla was.
Poczekajcie chwilę, zobaczcie, co jest lepsze. Co jest lepsze, A S M Wojtka czy mój?
E... Ej, bo to już pięć minut.
Głosujcie w komentarzach.
To już pięć moje od... minut odcinka, a ja tu nawet nie zacząłem jeść.
A ja się bałem, że dwóch reklam nie wciśniemy.
Dobra, widzowie, jem. Ja się boję, kurna. Ja tego nie zespeedrunuję. Dobra, trzy, dwa, jeden. Mm. Czekajcie.
Czekajcie. I w ogóle sponsorem dzisiejszego odcinka jest Mleko Podlaskie, który ty, tylko dzięki niemu Wojtek potrafi przeżyć.
Nie, najgorzej. Najgorzej czwakawka.
Mleko Podlaskie polecamy. Mleko z Podlasia ratuje cię przed gorącem, przed gorącem zupki chińskiej.
Najgorzej.
Jest jak bohater na smola.
Jest krucho. O. Czemu to nie ugasza ostrości? Oszustwo!
Mówiłem ci, że to jest tylko mit, a poza tym mleko z Podlasia zawsze ugasza ciepłość. Czyż nie? Patrzcie widzowie, mam aureolę.
Kurde!
Widzowie, jestem wybrany, mam aureolę.
Tego się nie da jeść.
Y. Alleluja. Ale czapka. Ale czapka.
Kto do mnie pisze? O.
Ale czapka, ale czapka. Sponsorem dzisiejszego odcinka, drugim sponsorem dzisiejszego odcinka jest fajna piłka.
Kurde!
Jak wiecie, ja uwielbiam piłkę. Bawię się nią codziennie w kąpieli. Bo patrz, wiesz jak wygląda omlet, nie? Patrz, ej, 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 nalej mi wody do kubka i podaj, bo mi się tak przyjemnie.
Dobra. Kur... Dobra, widzowie, jestem, ale ja tego nie zjem na pewno, no. Rok temu byłem taki pewny siebie, właściwie nie, w tym roku byłem taki pewny siebie, że mi się uda. A teraz znowu nie jestem. No to jest po prostu tak piekielnie ostre, że nie da rady.
Ale te szyszki są zajebiste. We...
Właśnie, może ta szyszka coś zmieni. <laughs> Zabrała Adamowi ostatnia szunia. To jemy. <laughs> Widzowie, ja się boję zabrać kolejny gryz. To co, bierzemy taki?
Mhm.
Serio? Jak zabiorę taki, to zostaje mi tych nudli dosłownie tyle.
Mhm.
Więc to się opłaca. Bo im więcej zjem...
Ej, a ty w końcu dałeś ten ser na to, czy nie?
Nie. Bo ser się zbrylił. Bo chciałem dać na to ser, widzowie, bo to było za ostre, ale ser był jakiś mocarny. I się nie chciał, co nie? Dobra. Tyle to jest maks. Znaczy, później jeszcze spróbuję, co prawda, ale... Nie, ciężko, bo im więcej tego zabiorę naraz, tym po prostu... No szybciej to zniknie. Więc widzowie. Jemy. Ten film to poradnik. Ten film to poradnik, jak się zabić. Mhm. Ten film to dosłownie poradnik, jak się zabić. Ej! Nie piecze mnie. Zjadłem tego tyle i mnie nie piecze. Co jest grane z moim ciałem? Chyba się uodporniło. Jemy kolejny gryz. Dobra.
Nieważne, ile mi to zajmie. Ja to muszę zeżreć. Gardło się pali. Gardło się pali. Szczerze. Moje gardło już dawno poszło się bawić do nieba. Zostało mi tego tyle. Widzowie, ja to zjem, ale... Czekajcie, ogarnę się i znowu zaczynamy.
No przestań, bo...
Ja umieram. Dobra, ludzie, jestem. Trochę się ogarnąłem, minęła serio godzina. Serio, minęła godzina od tego czasu, jak ostatni raz jadłem zupkę i trochę już ochłonąłem, bardzo szczerze mnie bolał brzuch. Bardzo bolał mnie brzuch, miałem lekkie odruchy wymiotne, ale po chwili mi się już... No, trochę wymiotowałem, mało, ale troszeczkę i tak. I zostało mi tych nudlów tyle. Do zakończenia wyzwania. I zauważyłem, że mega dobrze ugasza śnieg. Serio. Po prostu daję sobie śnieg do buzi i po prostu, no, później go oczywiście nie jem, tylko go wypluwam, ale to działa. I chcę to skończyć. Zostało mi tyle. Ja po prostu chcę to skończyć. Będziemy sobie jeść po takich małych kąsach. Two, how... Dobra, nie no, kogo obchodzi to? To i tak już jest przestarzałe. I co, ludzie? Mm, ty, ty, ty. Ech. Ja muszę to zjeść. Nieważne, ile mi to potrwa, ja muszę to zjeść. I Wojtek. Serio, mówię teraz do siebie z przyszłości. Nie kupuj tego, serio, nie opłaca się. Tak samo ja myślałem, że zjem to tak totalnie na łatwiznę, ale to nie jest takie łatwe. Serio. Nie jest to takie łatwe, jak się może wydawać. Niestety. Co? Jemy. Po to jestem na tej ziemi, żeby robić challenge. Byłem ogólnie w kiblu i polepszyło mi to. Lepiej mi potem było, już mnie nie bolał tak nawalał. Już mnie tak nie nawalał brzuch. Ale i tak było krucho. No. Niestety i tak było krucho. Pamiętaj, Wojciech, im więcej tego zjesz, tym mniej będzie. Więc co, jemy te. Najwyżej umrę.
Nie ludzie, ja od razu chcę zjeść, ja od razu zjem to całe. Bez przełykania. Ja od razu chcę to po prostu mieć za sobą. Dobra, nie, już przełykam. Zjem to całe. Obiecuję. Obiecuję wam, że to zjem. Obiecuję. Szybko. Mm. Jedz tego więcej, Wojciechu. Dawaj, Wojciech. Dasz radę. Wojciech. Wierzę w ciebie. Mówię do siebie. Tak. Zjadłem. Nie ma. Uff. Udało się. Widzicie? Udało się. Dobrze jest. Idę po śnieg. Tak, robię to. Moje taktyki, widzowie, nigdy nie idą na marne. Mamy najnormalniejszy śnieg. Muchę. Moje taktyki, co prawda są dziwne, ale skuteczne. Patrzcie, w ogóle mam nowy merch ze Śmieszkowic. Oczywiście ich nie sprzedaję, bo nie, ale, ale mam. Przydałoby się teraz zjeść loda. Bo serio, coś zimnego by się przydało. Mhm. Jeszcze tu jest małe coś. Mm. Piecze.
Hmm. Rok temu właśnie sfailowałem, że nie wycierałem se ust. Ale dobra. Udało mi się. Wszystko zjedzone bez żadnych oszustw. Wcale po pauzach tego nie wyrzucałem nigdzie. Serio tak nie robiłem. Po prostu chciałem, żeby to było sprawiedliwe. Może jak będę większy, to jeszcze to kiedyś zjem, ale... Ale szczerze, wolałbym nie, ale chyba kiedyś i tak jeszcze to zrobię. Nie wiem kiedy, ale kiedyś pewnie to znowu. Więc no. Cała butla mleka poszła. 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 Za ten challenge, jak się zjadłem wszystko. Było to hardkorowe bardzo. Raz się w ogóle pożygałem, później do kibla poszłem. No, dziwne rzeczy się działy. Ale dobra. Jak wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz suba, więc widzimy się może za dwadzieścia lat. Więc pa!